Dzisiaj to był jeden z tych dni. Wstałem sobie rano w okolicach ósmej trzydzieści i stwierdziłem, że nadaję projektowi Ziemniak dwa zero pełnego rozpędu. Ta nazwa Ziemniak dwa zero powstała wczoraj. Okazało się jednak, że dzisiaj jest święto Trzech Króli. Zaparzyłem sobie herbaty. Słodzę. Dwie łyżeczki. Miałem iść dzisiaj do fryzjera, no ale jest zamknięte. Ujdzie. Chciałem tak zrobić, ale z nową fryzurą. Wczoraj miałem bardzo intensywny dzień. Praktycznie kolejny raz nie spałem przez praktycznie dobę i cały czas coś robiłem. Powiem szczerze, że trochę się zaniepokoiłem, bo to trochę miało takie przejawy pracoholizmu. Dlatego, że najprzyjemniejszą myślą, jaka do mnie przyszła, to moment, w którym, tak jak ostatnio mówiłem, mój organizm włączy autopilota i pójdę spać. Tak jakby ta myśl była dla mnie najprzyjemniejsza i najmilsza. Co najgorsze, wiele razy się wprowadzałem w taki stan. Właśnie, żeby pracować jak najdłużej, żeby być jak najbardziej zmęczonym, bo wtedy najprzyjemniej mi się szło spać. Tivolt stwierdził, że jestem powalony. Podesłał mi nawet linka. Co się dzieje, jak mój mózg nie uzyskuje wystarczająco dużo snu? Słowa Tivolt'a wziąłem bardzo na serio, dlatego że pomógł mi wiele razy w wielu aspektach takich życia w społeczeństwie. I postanowiłem dać mojemu mózgowi chwilę odpocząć.
One, one, two, one, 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 three, one, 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 two, one, three, one, four, one, one, cinco, five, ten, one, otto, quatre, eight, one, undici, sieben, diciannove, one, five.
Do całości dam wam może linka poniżej, ale puszczę wam swój ulubiony fragment. Nie to, że chcę wyjść na ignoranta, ja po prostu nie rozumiem sztuki, ale czuję, jak mój mózg teraz odpoczywa.
Eight, eight,
Okazało się, że są nawet tego covery.
one, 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 three, one, four, one, one, cinco,
Five!
Dobra, żeby nie było, to jest Mark Applebaum, to jest profesor ze Stanfordu, muzyki w ogóle, więc jak słyszycie, całkiem dobrze gra, tylko ma bzika na temat kompozycji, teorii muzyki. Jeżeli chcecie, macie linka do niego na dole. Ciekawa postać.
One.
Ostatnio mówiliśmy cały czas, że trzeba robić, trzeba działać. A stwierdziłem, że poczytam troszeczkę, skoro dzisiaj święto, na temat odpoczynku i przede wszystkim na temat snu. I okazuje się, że w powodach, dlaczego się powinno spać, jest między innymi to, że jeżeli się nie śpi wystarczająco długo, to ciężej jest rzeczy zapamiętywać, ciężej się uczyć, pojawia się problem z metabolizmem i wagą, problem z bezpieczeństwem, bo można sobie usnąć albo po prostu być mniej uważnym, jest gorsze nastawienie, są problemy później sercowe i dodatkowo jak się ma za mało snu, to jest informowany nasz układ autoimmunologiczny, żeby zaczął działać i wtedy organizm uznaje, że jesteśmy chorzy. No i się źle czujemy i inne tam takie. Czyli lekcja na dziś? Odpocząć sobie.